PEGI 18. PEGI 16. PEGI 12. PEGI 7. PEGI 3.
Siemanko! Tutaj Ciborg! Powracam z kolejną serią Modern Warfare'a z P90. Wiem, że to już nudne, ale już mi brakuje połowę levelu, żeby mieć 60. Żeby mieć 60 level i odblokować MK14, samopowtarzalny karabin szturmowy, który bardzo, bardzo mi się podoba, jego statystyki, i dlatego chcę sobie go odblokować i filmiki będą kręcone z tym karabinem, a nie P90, które już się znudziło pewnie. Jestem chory i jeśli tak, to przepraszam, będzie wam coś przeszkadzało, czy kichnę, czy kasznę, czy nie wiem, co tam zrobię śmiesznego. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Dobra, dwóch zabitych. Idziemy dalej. Jest! Udało się, nie żyje kolega. A jestem trochę ranny. Rzucamy granacik. Cholera! Ruszamy dalej. Dobra, tu jest pusto. Jak na razie. Słuchajcie, odgłosy strzałów i granatów. Jest asysta! A kurde, znowu dostałem. Powiem wam szczerze, że jakaś faza mi wróciła na Modern Warfare'a. Nie, naprawdę fajowka gierka. Szkoda, że kurde nie mam tutaj tego trybu zombie, który tak bardzo mi się podobał. Był naprawdę fajny. Właśnie, jakiś przydałby się filmik, myślę, że nakręcę z bratem koopa. O, dawno jeszcze tego chyba nie było. W tych siły specjalnych, jak to się to nam nazywa, i będziemy się bronić przed hordami przeciwników. A, kurde, mam cię. Haha. Hell yeah. No, ja myślę, że będzie fajny filmik. Jeszcze mam przygotowane dwa filmiki, które wstawię za jakiś czas. A, mu kurde zabrał mi. A to gnoje. O, akimbo.
Kurde. Oni kurde w trójkę chodzą cały czas. No, w sumie powiem wam, dobra taktyka, iść w trzy osoby. Jeden zginie, to następnego zabije. Jest! Dwóch zabitych, nie ma już tej trójki. A tu jest czysto. Na razie zwyciężamy, jak widzę. A, jeszcze poza tym widzę, że to jest cały czas gram w Team Deathmatch, ale ja myślę, że jak o tej nowej broni to będzie takie mieszane, nie będzie Team Deathmatcha, będzie wszystko po kolei. Likwidacja potwierdzona, no i resztę trybów. Poza tym teraz jakiś taki fajny tryb jest zarażony, czy coś takiego, nie wiem, jak się nazywa. Muszę, jeszcze w niego nie grałem, słyszałem, że fajny i pomyślałem, że myślę, że następne filmiki będą właśnie w tym trybie nagrywane. No. Coś czuję, że do Stalkera jeszcze powrócę. No i jeszcze mam mnóstwo filmików ze StarCrafta 2 przygotowane. No dawno nie grałem, bo w sumie czasu nie miałem, ale teraz trochę się znalazło i o, teraz Modern Warfare'a, mam Diablo. Myślę, że to na razie wystarczy. Ale cię mam, kolego, kolego. Teraz ostatnio, nie ostatnio, tylko chyba wczoraj, nie wiem czy wczoraj wieczorem, dzisiaj rano widziałem, Wozaj wstawił filmik <laughs> z Strumyka, w którym właśnie sobie tam grał w Diablo na początku, tego nie oglądałem, bo pomyślałem, że zajawkę mi dodało, żeby swój wstawić filmik. I właśnie ludzie na Skype'ie dzwonili i pytali, normalnie jakiś teleturniej czy jakiś program telewizyjny gdzie Wąsaj prowadzi i naprawdę warto obejrzeć sobie. No i no, taki filmik następny, który mam zamiar wstawić, to będzie związany z euro i no zobaczycie sami, nie będę nic zdradzał. A, no chyba nie idzie mi tak źle, co? <laughs> A już powiem wam szczerze, też mi się te P90 znudziło, no ile można tym grać? Jest zwycięstwo. Yeah. No G... A jest. Cyborg dodał GG. No GG, no skill, jak to się mówi. Drugie miejsce, ładne dosyć staty. No nie aż takie super, ale są. Dobra, do następnej mapy przechodzimy. Też wszystko będzie deathmatch, sorry bardzo. Ale jakoś mi się ten tryb spodobał i siedzę w nim cały czas. Ale też powiem wam szczerze, lubię likwidację potwierdzoną. Też fajnie. <clears throat> Bla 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 bla. Flashbang. Powiem wam szczerze, że nie mam jakiegoś super kompa, ale te Diablo, trójkę, StarCraft 2 zajmują kurde trochę miejsca w tym dysku. Jest!
A, udało się. A, jest, drugi raz. Czekam teraz właśnie, zastanawiam się nad kupieniem, jak wyjdzie Black Ops 2. Kurde, fajna sprawa, ten tryb zombie, kurde, będzie. A ten tryb zombie bardzo mi się podoba. No i jeszcze planuję kupienie Battlefielda trzeciego, żeby pokręcić trochę. Wiem, że to już nudne w sumie może być dla was, a jeszcze nie jestem takim... Nie robię takich dobrych filmików, żeby się wam podobały, ale staram się i będę się poprawiał. Też chcę to urozmaicić, ten mój kanał. Teraz za jakieś rysunki wstawię. Mam przygotowanych trochę projektów, żeby wam coś pokazać. Może jakiś tutorial wpadnie mi w ręce, tylko muszę troszeczkę czasu i ochoty. A ostatnio ciężko mi z ochotą, bo kiepsko jest. Po to mam gry, żeby mi mogły poprawić humor, żeby mnie cieszyły. Po to one są. Po to one są, po to są one. Ale też bez przesady, tak? Dobra, mnóstwo czerwonych kropek, a ja jeszcze nikogo nie zabiłem. To strzelanie. No, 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 prawa. Dawaj, dawaj, dawaj. A się to ukrył, kurde, cwaniaczek, cwaniaczek. Momencik. Marka nienawiści musi być. A, ten oślepienie czy ogłuszenie i go zabiłem. Szybko, szybko. Dobra. Kurde, wiecie co, miałem okazję sobie pograć tego Max Payne'a, nie? Fajna, super gierka. Ale na multi mówię. <laughs> Po prostu... No, śmiesznie, że grałem z jakimiś... No nie będę mówił noobami, po prostu nieprofesjonalnymi graczami, którzy nie umieli grać. A że już grałem w Max Payne'a jedynkę, dwójkę, więc mam małe doświadczenie i naprawdę zrobiłem pogrom i naprawdę bardzo fajny jest ten multik. Ciekawe tryby. Śmiesznie się gra, fajnie. Dobra, idźmy dalej, idźmy dalej. Tylko kurde, wiecie co, kupiłbym z tego Max Payne'a, bo cena jest fajna, atrakcyjna, podoba mi się, ale jedynie co mi się nie podoba, to te wymagania, no. Ja nie wiem, dopiero zbieram sobie na komputer taki mega, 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 żebym mógł już naprawdę bez problemu sobie grać. A to kurde, jak ja patrzałem, wszystko mam, no mam dwurdzeniowy, no to kiepsko, no. A tam na wysokich wymaganiach by mi poszło, no ale nie mam, no tam 3 giga, ja mam 3 giga RAMu, GeForce GTX 500, ile ja mam?
560, no to myślę, że wystarczyłoby, no ale że jest dwurdzeniowy, to może mi grę zamulić, więc nie wiem, czy warto wydawać na to pieniądze. Jezu, się rozgadałem, a tutaj kurde mi jakieś awanse idą. Chyba, kurde, przegrywamy, no. A ja tutaj się tak staram, ja się kurde tak staram. O nie, bom. Szkoda, że to nie działa na przeciwnika też, bo bym go zabiło. Kurde. Właśnie, jeszcze planuję Lola zrobić. O, to będzie dobry filmik. W ogóle nie umiem kompletnie w to grać. Dobra, idę. Jezu, jaki ja jestem głupi, że wlazłem w to. No to chyba zepsuło się. Czekaj. Dobra, nie działa. O, przegraliśmy. Jest GG, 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 GG. A, ładnie. Dwóch wykosił. Dobra, pierwsze miejsce, ja nie mogę. Nie wiem, czy wszyscy powychodzili z tej gry, czy co, czy tylko byliśmy w czwórkę. Dobra, jesteśmy. No myślę, że to będzie ostatnia gierka. Muszę się położyć. To się czuję. Ale może to będzie lepsza. Taka poprzednia była kiepska. Tak, szukamy pierwszej mojej ofiary. No jest moja pierwsza ofiara. Dawaj, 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 zabij ją, zabij. Gin, jest. O, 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 daleki strzał, bardzo ładnie. Kurde, może będzie dobrze mi szło, może, może. Właśnie mi się ten update'uje Battlefield na konsoli, więc <clears throat> na leżaku będę sobie grał jeszcze w konsolę. Kurde, pokazałbym wam, jak gram w Battlefielda, bo nawet dobrze mi idzie, ale ja nie mam jak. A na kamerze jak nagram, będziecie marudzić pewnie. Słaby dźwięk będzie wtedy i tak dalej, więc nie, nie, nie ma po co. Może kiedyś kupię sobie tą maszynkę, żeby można było nagrywać na konsoli. Ale to z czasem, z czasem. Kurde, ostatnio zrobiłem mojego vloga, chciałem wstawić o euro. A tu dupa, wszystkie prawa od razu mnie skreślili. Ty do mnie strzelasz, ty! Price, weź, wal się na cycę. Ha! Ha, ha, ha! Dobra, dobra, idziemy dalej.
Postoję sobie tutaj. O, lo, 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 lo. Ładna pogoda. Bezchmurne niebo. Chmury stoją w miejscu, czyli nie ma wiatru. Nieźle, o. Tam ludziki chodzą. O, zginąłem. Dupa trochę. Striker. Kurde, ja nie mam jeszcze złotej żadnej broni. Muszę sobie coś zrobić. A mam już tam prawie dwie broni na 29. Ha, powiem wam, że miałem okazję w Black Opsa grać na konsoli. Też fajnie mi się grało, powiem. Początki były ciężkie, bo to była moja pierwsza gra, jeśli chodzi o strzelankę na konsolę. A ciężko się gałką, przynajmniej dla początkującego gracza, używać, tak? Dobrze strzelać. Pamiętam, jak ja się uczyłem grać w Battlefieldzie, Jezu, trzecim snajperem. O, to ile mnie to nerwów kosztowało, ale po czasie udało mi się strzelać, naprawdę ładne strzały. O kurde! Co to? A, mam tą broń. A ja sobie wiem, jak je zrobię. Perki poustawiam do tej nowej broni, ale to w następnym filmiku wam powiem. Kurde, dawaj, dawaj, przeżyj to, przeżyj to. A, jest, jest! O kurde, dwóch ich było. Nie, ale dostałem cholera. Ty, on tam leży. O, tu jeszcze jeden. Jest! No i dwóch zabitych, ładnie, ładnie. No nie, snajper. Jak ja nie lubię snajperów w tej grze! To jest dla mnie... Choć, jak ja mówię, to też znaczy, że mam szacunek do nich, bo ja pewnie bym nie umiał snajperem grać. Bym pewnie lamił strasznie. A ci, którzy to umieją tak grać w takiej grze szybkiej snajperem, no to szacun, no. Na drugie podejście do tych dwójki. Jest zabity. Ten nie żyje. Idę tego snajpera tam, kurde, od tyłu wezmę. Ale bez skojarzeń, że od tyłu. Łap, trzymaj. Kurde, nie zabiło go. Nie zabiło go, szkoda. No tutaj byłem, pamiętam. A kuku! Kurde, nie ma go. A to frajer. Ciekawe, gdzie zwiał. Ja go dorwę zaraz.
Gdzie... Kurde, gdzie on był? Za mną, yeah! Jak ja nie lubię snajperów. <laughs> Ale tak jak mówiłem, no naprawdę w takiej szybkiej grze umieć grać snajperem to nie jest łatwe zadanie. Tak na razie zwyciężamy, ale to tak idzie krew z nosa, mogą wyrównać bez problemu. A, dwójka zabitych, dziękujemy. A poziom mojej broni został zwiększony, fajnie. Kurde, po co wstawałem? Po co? Nie, powiem wam, że warto było kupić, kurde, Modern Warfare'a, bo to naprawdę fajna gierka, zawsze można do niej powrócić i popykać sobie. Chodźmy sobie. O, kolega kolejny, ale se zamrałem, abym go zabił. Jestem ciekaw, co oni w tym Black Opsie wprowadzą. Muszę sobie poczytać w internecie. Dobra, dobra. Jak zupa z bobra. Pusto, nikogo nie ma jak zwykle. Dobra, dobra. Chodźmy może tutaj. Ja myślę, widziałem kropki jakieś. Zobaczmy. A kuku, snajperze, a kuku i do widzenia. Oj, oj, oj. Ale moja zemsta ładna poszła. Się w dwójkę, kurde, tam zabawiali, a tu od tyłu ich P90, dziękuję, dobranoc. O, zaraz wygramy. Fajnie, fajnie. Łapcie, o kurde, głupota moja, ale już koniec. Nie, zwycięstwo! Thank you very much. Ciąg, ciąg, portfel wsiąk, zabił go właśnie. No, takie stacje mogą być, no, trudno. Mam nadzieję, że filmik się wam podobał. Trzymajcie się, moje ziomale. Nara, yo!